Edukacja. Geoedukacja.
Ważne mapy. W dzisiejszym odcinku z serii Ważne mapy porozmawiamy sobie o gęstości zaludnienia. Pokażę Wam jej rozmieszczenie na kilku ważnych przykładach i spróbujemy sobie także wskazać przyczyny większej lub mniejszej gęstości zaludnienia. Na samym początku zerknijmy na kilka map, które być może bardziej zostaną Wam w głowie, bo są trochę nietypowe i w dosyć ciekawy sposób prezentują rozmieszczenie ludności na świecie. Na tych dwóch mapach, które widzicie, widoczne jest po 10 pasków. Są one w różnych kolorach, ale łączy je jedno. Każdy pasek zamieszkuje ta sama liczba ludności, czyli 1/10. Zobaczcie, w tym miejscu zaznaczony jest równik, a to nam pokazuje pierwszą ważną prawidłowość, że nieco powyżej 1/10 ludności świata zamieszkuje na półkuli południowej, czyli oznacza to równocześnie, że zdecydowana większość ludzi mieszka na półkuli północnej. Gdyby chcieć się przyjrzeć jeszcze dokładniej, to widzimy, że najwęższe paseczki to pewnie moglibyśmy wskazać o te cztery kolory, od czerwonego po ten jasnozielony, i to są okolice strefy podzwrotnikowej. Zobaczcie, będzie tutaj znajdować się zarówno obszar południowych Chin, ale przede wszystkim bardzo gęsto zaludniona nizina Gangesu, a także fragmenty chociażby Meksyku. Ale zobaczcie, że jeżeli sięgniemy aż po ten niebieski kolor od tego pomarańczowego, czyli zaczynamy w klimacie podrównikowym, sięgając w okolice klimatu podzwrotnikowego, to mamy tutaj aż 7 pasków, co znaczy, że w tych szerokościach geograficznych mieszka aż 70% ludności świata. Czyli 2 na 3 osoby, bo to przecież w przybliżeniu będą 2/3. Oczywiście trochę mniej mieszka na Saharze i zaraz sobie dokładniej o tym będziemy mówić, ale no właśnie, to za chwilę. Mamy taką samą mapę pokazującą zróżnicowanie wraz z długością geograficzną, ale tutaj trudno nam będzie się doszukiwać jakichś prawidłowości, ponieważ ani klimat, ani gleby, ani jakieś inne czynniki nie zmieniają się wraz z długością geograficzną, więc tą mapę dolną raczej traktujcie jako ciekawostkę, a nie jako coś, co pokazuje nam pewne zależności.